Witajcie, dzisiaj niedziela, czyli będzie na słono, ale tak nie do końca na słono, bo mam tu zestaw akcesoriów do akwarystyki morskiej, ale z powodzeniem możemy wykorzystywać te akcesoria do akwarystyki słodkiej. Trzy z tych akcesoriów są wprost dedykowane do akwarystyki morskiej, no i niestety za bardzo nie użyjemy ich w słodkiej, no chyba że ktoś bardzo by chciał. Zobaczymy sobie, co ja tu dzisiaj przytargałem, jak te urządzenia wyglądają, zrobimy sobie unboxing, postaram się część z nich przetestować. Także zapraszam serdecznie na film.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.
Ale zanim Was zaproszę tutaj od góry na blat, to powiem, co przytargałem. Słuchajcie, mam cyfrowy pH-metr. On ma jakąś nazwę? Chyba nie. Cyfrowy miernik TDS przewodności. Płyn kalibracyjny 50 ppm. Mam, słuchajcie, TDS przepływowy. Myślałem, że on jest większy, ale to jest takie maleństwo. Mam, słuchajcie, no tego nie będę miał jak potestować, ale mam bakterię Microbe-Lift o nazwie Nite-Out 2, czyli wersja druga, bakterie startowe. Po co ty, Zenon, przytargałeś te baterie? Bo to są bakterie na start, ale ja je będę używał, bo ja mam u siebie Special Blend, ale to są najbardziej śmierdzące <laughs> bakterie na świecie. Nienawidzę ich wlewać. Ja bym normalnie szambo otwierał, jak wlewam te bakterie. Może dlatego są takie dobre. Ale tak ostatnio zaglądałem do nich na stronę i mówię, czy oni mają jakieś bakterie, które nie śmierdzą? Mają. Te na start. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy ich używali na start. I nawet tu jest napisane, wymiana wody. O proszę. Nawet to jest po polsku, słuchajcie. Dobra, to później wam z bliska pokażę, co to jest. Co ja tu mam? To jest, słuchajcie, silikon do klejenia różnych rzeczy w akwarium. Można oczywiście tym skleić akwarium, tylko to jest silikon czarny. Jest też wersja taka mniejsza, ale mi to jest potrzebne do klejenia skał w morskim. Jeszcze nie wiem, kiedy będę robił skały do morskiego, ale już to mam, to się przyda w takim tutaj pistoleciku. Tutaj mam super glue, czyli klej cyjanoakrylowy. Ten akurat jest w żelu do roślin. Widzieliście go, jak zakładałem oazę, jak kleiłem bucki. Jest też identyczna wersja, różni się tylko, słuchajcie, opakowaniem, że jest do akwarystyki morskiej. To jest to samo, klej, czy nie wiem, czy to samo. Cyjanoakryl, cyjanoakryl, pisze super glue. No może i tam się czymś minimalnie różni do morskiego, no ale wątpię. To widzieliście, jak działa. Mam klej dwuskładnikowy, to też żeście już widzieli na kanale, klej dwuskładnikowy do korali, ale mam jednego do przyklejenia, bo ja co chwilę te korale przekładam i mam... Co ja mam do przesadzenia? Miękasa. Patrzcie, wyleciało mi z głowy. <laughs> Później wam powiem, co będziemy przeklejać. Więc klej dwuskładnikowy.
Mam, słuchajcie, Sili-Out 2. To jest absorber na krzemiany i na PO4. Wolałbym taką wersję, która jest tylko na krzemiany. W akwarystyce morskiej te krzemiany to jest jakiś po prostu dramat. Jak żywica Wam już jest do wymiany, to jak są krzemiany w tej wodzie Rodi, to potem robi się brzydki gloniks, więc absorber na krzemiany. Mam, słuchajcie, pipetę do karmienia koralowców. No zobaczymy sobie, jak działa. A co? Bo ja, wiecie, do tej pory czym karmię koralowce? Strzykawką. Więc tutaj mam coś mądrzejszego. I na deser, doskonale wiecie, ja zawsze stękam i marudzę, filtry na komórkę, filtr żółty i pomarańczowy, żeby nie było tak niebiesko. Bo to nie jest tak niebiesko, tylko wy widzicie w aparacie na niebiesko, bo te durne komórki nie umieją nagrywać akwarium morskie. Muszę napisać normalnie do producenta smartfonów, że tu Zenuś ze wsi dzwoni, że on by chciał, żeby to działało. Jezu, jaka fajna krewetka. Chopin miał taką. Dobra, dosyć tego przydługiego wstępu. Zapraszam od góry, zobaczymy to sobie z bliska, będziemy to otwierać, oglądać i macać. Dobra, najpierw produkty, które trudno przetestować. Na przykład klej cyjanoakrylowy. Ja Wam tu wklejam link do filmu, jak w oazę kleiłem bucki. To będziecie widzieć, że klej działa, on jest gęsty, bardzo przyjemny. I tu mam klej, słuchajcie, ja powiedziałem na wstępie, że to jest silikon, ale to nie jest silikon, to jest klej Microbe-Lift Aquafix Polyglue Unterwasser Kleber, czyli jakiś podwodny, do klejenia skał, metalu, PVC, etc., drewna i szkła. I tu jest coś po polsku. Idealnie nadaje się jako klej podwodny do trwałego mocowania skał, szkła, drewna, plastiku, PCV, metalu i wielu innych. Szybko twardnieje również pod wodą i może być bezpiecznie stosowany w każdym akwarium słodkowodnym i morskim. Nie zawiera silikonu ani izocyjanu czegoś, bo nie wiem, bo się ucięło. Czyli to nie jest silikon, więc fajnie, że można to sobie pod wodą od razu użyć. Piękna, piękna sprawa. Karta charakterystyka, ble, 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 ble. Spoko, przetestujemy przy klejeniu skał. A co? Może coś jeszcze tym skleję. Fajna tuba. Jest jeszcze taka wersja malutka. Karmienie koralowców, to sobie zobaczymy, jak to działa. Multipipeta. 1 razy 50 ml. No dobra, to się dostańmy do środka.
Przyrząd do czyszczenia od razu. Spoko. Spoko opcja. <laughs> Jak do wyciągania gili z nosa niemowlaka. Jakby się pobrudziło, to fik, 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 fik. I do czego to można użyć, to już Wam pokazuję. Mam tutaj trochę wody z akwarium i tak się składa, że też mam z Microbe-Lift Zoo Plus Zooplankton. Ja tu strzykawkę pchałem, a robimy se tak. I wciągamy wszystko. Patrzcie, wciągnąłem prawie wszystko. Mam to tutaj. To to poczeka. Pójdziemy później do akwarium. Nie wyleje się to? A jestem ciekaw, czy to się wyleje? Kapie. Ale mogę chyba jeszcze... Aha, jak nacisnę, to wypcham, ale mogę zrobić coś takiego i ładnie wessało całą szklankę i przygotujemy to później do karmienia koralowców. Na pewno będzie to wygodniejsze niż strzykawka. Co my tu mamy dalej? Microbe-Lift Nite-Out 2. Bakterie startowe, pewnie nitryfikacyjne, start, wymiana wody, jony amonowe, amoniak, azotyny, serwisowanie, zakładanie nowego akwarium. Akwarium morskie, jak i słodkie, jakieś buźki. Wystarczy na 4600 litrów. Właśnie, a jak to się dozuje? Jezu, i patrzcie, to jest wszystko po polsku. Przed użyciem dobrze wstrząsnąć. Zawsze w momencie wymiany wody lub w przypadku wprowadzenia do akwarium nowych zwierząt dodać jednorazowo 10 ml środka na 100 litrów wody. Zapewni odpowiednią twardość węglową pH wody w celu przyspieszenia procesu nitryfikacji. W celu zapewnienia optymalnych warunków w momencie zakładania akwarium oraz długotrwałej pielęgnacji należy stosować NIT 1 2 lub w połączeniu ze środkiem smrodkiem. Special Blend. Po otwarciu ozon i promienie UV. Specyfikacja. Proces nitryfikacji, czyli mamy amoniak, który zamienia się w azotyny, a azotyny w azotany. Aha, i azotany jedzą roślinki. No i tutaj wiecie, w przypadku bla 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 z oczami, ale czy to śmierdzi? Czy to śmierdzi? Ale się było zassane. A antydzieciowa nakrętka. No, przecież to otworzył. Nic nie śmierdzi. Elegancko. Bata. <laughs> Jak z kanalizacji.
A czy to jest do słodkiego? Też do słodkiego. A to już po polsku nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. Klej dwuskładnikowy, to pójdziemy nakarmić koralowce i przykleimy korala. To pokażę Wam. To jest nowe opakowanie. Wcześniejsze mi się bardziej podobało, bo było dłuższe i z jednej były dwie nakrętki. Z jednej był jeden kolor, z drugiej był drugi. A teraz to wygląda w ten sposób. Wydaje mi się, że tu jest tego mniej, albo mi się wydaje. No i taka poksylinka do lepienia kanalizacji. Co tu jest w ogóle napisane? Ja pierdziu. Jest. Microbe-Lift, Coral Scaper, Coral Fixer. Słone wodne akwarium, klik i faktycznie bardzo szybko to w kontakcie, słuchajcie, z wodą 20-30 sekund i twardnieje. Nie wyrzucać do śmieci, łatwe w użyciu, to prawda. Jest po angielsku i jest po niemiecku, 120 gram. To też nam się przyda, jak pójdziemy do akwarium. pH-metr. Sprawdzę, czy się w ogóle nagrywa. Nagrywa się. pH-metr, dobra, to wiecie co? Przyniesiemy kranówę, sprawdzimy, jakie tam jest pH i jaka przewodność. A co to jest napisane? Arka, on, off, kalibracja, pH, Niemcy, od 0 do 60 stopni, plus minus 0,01 pH. No to spoko, zasięg. Zakres pracy do 14 pH. Po polsku nic nie ma. I są płyny kalibracyjne, patrzcie. pH 9,8, pH 4, pH 6,86. Jak to się kalibruje? No dobra, to sobie zrobimy poza kadrem. A taka bez kalibracji co nam pokaże? Tu jest jakaś folijka, to się zdziera. Są baterie w ogóle? Są. pH powietrza 14 poza skalą. pH kranowy. Bez kalibracji oczywiście. Muszę to tak przechylić. Zobaczyć, czy wy coś widzicie. A, tu jest taki długopis. Dobra, to słuchajcie, powinno się trochę kalibrować.
6, 8,64. Dobra, to niech tutaj nie kalibrować, tylko ten pomiar długo trwa. Ale i tak sobie przed kalibracją i po kalibracji to zrobimy. Chociaż urządzenie powinno być chyba po sprzedaży kalibrowane, nie? TDS-ik, czyli miernik TDS. Widzieliście go już na kanale. Przyjemny, tylko bardzo nieczytelny wyświetlacz. Taki naprawdę słaby. Ja tu nigdy nic nie widzę. O, tak jak teraz. Są mikrosiemensy, temperatura 26,6. Możecie sobie zmienić na ppm-y, możecie sobie zmienić na Fahrenheity, na ppm-y, na mikrosiemensy. Dobra, nie będą mikrosiemensy. Ja to zmierzę i nacisnę przycisk Hold. I po przycisku Hold jest 346 mikrosiemensów przewodność. Dobra, to nam to działa. Przyjemny, fajny, ale bardzo nieczytelny wyświetlacz. Przynajmniej trzeba złapać kąt, żeby było coś widać. pH mi pokazuje 8,08, więc zaraz 8,07. I TDS-ik przepływowy. I to sobie też zaraz zamontujemy. Turbo wielka instrukcja. Aha. O, jakie maleństwo. O kurde. No dobra, to się trzeba wpiąć w instalację, czy jak ja to sobie tu nałożę. O. Czy mi to się będzie trzymać, nie? To jest blokada, dobra, weszło. Dobra, nie zejdzie. Co my tu mamy? Działa. 0. Wyłącz, wyłącz. Aha, i wszystko. Tu bateria od góry. Spoko. Czemu to pokazuje raz 0, raz 1? Może kontrolnie. Dobra, pH wody z kranu 7,90 i spada. To jest płyn kalibracyjny 50 ppt. I tutaj macie, słuchajcie, absorber, tak jak powiedziałem, na krzemiany, ale on też absorbuje PO4.
Więc jeżeli chcecie się pozbyć i krzemianów i PO4, to używamy sobie tego. Boże, jakie małe literki, ledwo widoczne. Generalnie, słuchajcie, to jest taki polimer, takie kuleczki. Ja je mam u siebie w panelu filtracyjnym. W środku jest woreczek. Napełniacie sobie, wrzucacie do panelu, czy tam do filtra kubełkowego, czy w ogóle do akwarium i będzie Wam wciągał krzemiany. To mnie ciekawi, czy będzie to lepsze niż konkurencyjny produkt. Patrzcie, jaka piękna krewetka. Jest coś pięknego. I co my tu mamy? Żółty filtr to jest 20 tysięcy kelwinów, pomarańczowy 15 tysięcy kelwinów i jeszcze jest makrolens. A co mnie to tak szczeliło? Kirysek sobie wziął powietrze. My Reef Studio Smartphone Filter do filterowania światła. O, jaka piękna, chciałem powiedzieć saszetka, tylko sakiewka. O, jak to jest zapakowane. Patrzcie, dostajemy szmatkę, dostajemy uchwyt. Żeby się nie pobrudziło. Teraz wam powiem, jak to działa. Po prostu się to, gdzie jest obiektyw? Jest tak, jak przyłożymy, to się robi żółto. No powiem wam, konkretnie zapakowane. Widzicie? No dobra. To zanim pójdziemy do akwarium... Aha, pH-metr się wyłączył, tak badał. A, jeszcze bada. 7,74. Dobra, czyli mamy pH bez kalibracji 7,76. No, ale skalibruję go sobie i zobaczymy. A co tu jest jeszcze? Boże, ile gadżetów. Słuchajcie, patrzcie na to. To jest lupa powiększająca. Ale jaja. Chyba odwrotnie. <laughs> Tak nic nie zobaczymy. Zobaczymy na akwarium. Ale zanim pójdziemy do akwarium, to ja tu posprzątam, skalibruję pH i zobaczymy sobie to. Dobra, zobaczcie, zamontowany przepływowy. Pokazuje przewodność 0 ppm, czyli spoko, bo słuchajcie, jestem po wymianie wkładów filtracyjnych w myAqua o 1 ppm 0, a bo to tak skacze. Więc film o tej wymianie tych wkładów też będzie na kanale, ale ten chyba będzie szybciej, nawet nie wiem. Wiecie, ja różnie to nagrywam, różnie to wrzucam. W każdym bądź razie bezprzewodowy, no bo jest bezprzewodowy. Przepływowy miernik TDS działa do moich takich tutaj nalewań.
Dobra, i ile pH ma ta nasza woda? 30 sekund trzeba czekać. Przed chwilą sprawdziłem, bo ja mam sondę pH w morskim, pokazywała mi w morskim 8,22. Ten pH metr włożyłem, pokazywał mi 8,24. Także bardzo, bardzo podobnie. No tu trzeba czekać 30 sekund. Pamiętajcie, żeby być cierpliwym. Nawet jak kupicie sobie pH metr innego producenta, to po prostu włóżcie go do tej wody i czekajcie długo, a nie, że powiecie, że on nie działa albo pokazuje głupoty, bo to trzeba po prostu czekać 30 sekund. I to tak będzie spadać przez 30 sekund. Także jest ok. Jest ok. Lecimy do akwarium w takim razie. Nakarmić korale i zobaczyć jak ten klej. I co? Jeszcze coś miałem tam zrobić. A, przykleić koral. Dobra. To co? Przetestujemy sobie najpierw żółte szkiełko może. Jest dzień, więc to też te kolory są takie schrzanione, ale zobaczmy, jak to działa z żółtym szkiełkiem. Spoko. Powiem Wam, że naprawdę spoko to widać. Jest ok. To nawet nie trzeba zakładać tego pomarańczowego, ale założymy za chwilę. Nakarmimy koralowce. Najpierw to ja, słuchajcie, nakarmię sobie ukwiał, bo on tu grymasi. Patrzcie, widzicie, jak wyjeżdża jedzenie dla niego? Ja jemu dam jedzenie. Ta eufilia taka trochę mała, więc jej też damy. Ta jest napompowana strasznie. Ta odżywa po osiadłym ślimaku. Tu miękasa. Spoko. Jeszcze trochę mi zostało. No, jest ok. Została sama woda. Działa, ale czy takie to wygodne? Kwestia wprawy. Robiłem to pierwszy raz. Dobra, to co? Zobaczymy sobie jeszcze pomarańczowe światełko. Pomarańczowe szkiełko? Zobaczymy sobie. Zabieramy. Szybka podmianka. Słuchajcie, można nawet wkręcić jedno w drugie. Tak czy nie? Można wkręcić jedno w drugie, jak się jest uzdolnionym. O, dobra, teraz mamy dwa filtry. Żółty i pomarańczowy. Co będzie? Za bardzo. Dobra, to sam pomarańczowy.
Też za pomarańczową. Czyli jednak żółty najfajniejszy. Dobra, i ostatnia rzecz na dzisiaj i kończymy. Chciałem, żeby film był taki lightowy, króciutki, a wyszło jak zwykle pół godziny. Zenon ogarnij się. Shorty będę musiał na Instagrama powrzucać. Użyjemy kleju do przyklejenia korala. Aha, ale może żebyście coś widzieli, to damy sobie filtr. O, jest filtr, ja się chyba nie odbijam za mocno. Patrzcie na to, biorę dosłownie ociupinkę, trochę białego i trochę fioletowego. Ugniatam, robię kulkę i to wszystko. Ugniatamy, ugniatamy, ugniatamy. Ugniecione i patrzcie, to mi się rusza. Najlepiej się klei, jak jest na sucho, nie? No, ale niestety jest mokro. Więc ja tu robię, ale jest bardzo plastyczny. Robię tutaj taki trójkącik i go po prostu wpycham tu, nakładam mocno. Nakładam mocno, przytrzymuję, zostawiam. O, rozgwiazda tu była. Nawet mi się odbiła na palcu. <laughs> Co ja jej zrobiłem? Mam nadzieję, że jej nie zamordowałem. No, i już się trzyma. To nie jest, wiecie, jakieś turbo mocne połączenie, ale już się nie trzyma, bo on raz mi zleciał. Przez to, że tu jest wylot z pompy i on tam spadł na dół. Dobra, tyle na dzisiaj. Miał być krótki film, a wyszło jak zwykle. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.